Zapraszam Cię na hipnozę bogactwa. Ten film został stworzony z myślą o przyciąganiu obfitości. Pamiętaj, aby odtwarzać go w bezpiecznym i spokojnym miejscu, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Hipnoza na szybkie przyciąganie pieniędzy. Znajdź wygodną pozycję, zamknij oczy i pozwól, by Twoje ciało całkowicie się rozluźniło. Skup się na oddechu. Wdech i wydech. Z każdym wydechem uwalniaj napięcie z mięśni, od czubka głowy aż po koniuszki palców u stóp. Pozwól, by fala relaksu przepłynęła przez całe Twoje ciało. Wyobraź sobie, że stoisz u szczytu pięknych, marmurowych schodów. Schodzą w dół, w głąb Twojego wewnętrznego spokoju. Za chwilę zaczniesz schodzić po tych schodach, a z każdym stopniem będziesz zapadać w coraz głębszy stan odprężenia i otwartości. Policzmy od dziesięciu do jednego. Dziesięć. Schodzisz o pierwszy stopień niżej. Ciało staje się cięższe i bardziej zrelaksowane. Dziewięć. Głęboki spokój zaczyna cię otaczać. Osiem. Dźwięki z zewnątrz stają się coraz mniej istotne. Siedem. Zapadasz w przyjemne uczucie błogości. Sześć. Połowa drogi. Jesteś całkowicie bezpieczny i zrelaksowany. Pięć. Twoja podświadomość jest teraz całkowicie otwarta i gotowa, by przyjąć nowe, wspierające przekonania. Cztery. Głębiej i głębiej. Trzy. Prawie na dole. Czujesz się cudownie. Dwa. Jeden. Stan idealnego relaksu i harmonii. Teraz, będąc w tym stanie głębokiego odprężenia, chcę, abyś wyobraził sobie swoją podświadomość jako żyzny, czarny grunt. To tutaj zasiewasz wszystkie swoje myśli i przekonania. A dziś zasiejemy nowe, potężne ziarna obfitości. Powtarzaj za mną w myślach, czując prawdę każdego słowa. Jestem magnesem na pieniądze i bogactwo. Zasługuję na obfitość we wszystkich jej formach. Pieniądze płyną do mnie łatwo i swobodnie. Przyciągam okazje finansowe z wdzięcznością i radością. Moja wartość jest ogromna, a wszechświat hojnie mnie wynagradza. Poczuj te słowa i zdania. Niech staną się one częścią ciebie, zapiszą się w każdym atomie twojego jestestwa. Teraz wyobraź sobie mały, złoty świetlik. To ziarno czystej energii finansowej. Zawisa przed tobą, migocząc ciepłym, przyjaznym światłem. Teraz to światło zbliża się do twojego serca i powoli do niego wnika. Rozlewa się po całym twoim ciele, do ramion, do brzucha, do dłoni, do nóg. Cały promieniejesz tym złotym światłem obfitości. To światło jest sygnałem, który wysyłasz do wszechświata, sygnałem, że jesteś gotów na bogactwo. Wyobraź sobie teraz, że stoisz w środku potężnego, złotego wodospadu.
Woda w tym wodospadzie to czysta energia pieniądza. Spływa na ciebie, otacza cię, kąpie cię w swoim blasku. Nie jest mokra, jest tylko ciepła i pełna mocy. Czujesz, jak jej energia wypełnia każdą twoją komórkę. Czujesz się bezpieczny, bogaty i pełen mocy. Wiesz, że to jest twoje prawo narodzone. Jesteś w samym centrum obfitości. Za chwilę, gdy otworzysz oczy, to złote światło pozostanie z tobą. Będzie przyciągać do ciebie ludzi, sytuacje i okazje, które pomogą ci urzeczywistnić twoją finansową obfitość. Będziesz dostrzegał szanse tam, gdzie wcześniej ich nie widziałeś. Twoje umiejętności będą kwitnąć, a drzwi będą się otwierać na oścież. Pozwól, by to uczucie towarzyszyło ci jeszcze przez chwilę. A teraz, gdy jesteś gotowy, zacznę odliczać od jednego do pięciu. Gdy dotrę do pięciu, otworzysz oczy, czując się wypoczęty, pełen energii i niezwykle pozytywnie nastawiony do swojego finansowego sukcesu. jeden. Powoli wracasz do świadomości pokoju. dwa. Poczuj lekkość w ciele. trzy. Energia powraca do twoich palców u rąk i stóp. cztery. Weź głęboki, ożywczy oddech. pięć. Otwórz oczy. Jesteś wypoczęty, pełen sił i gotowy, by przyciągać bogactwo do swojego życia. Witaj w nowej rzeczywistości obfitości. Teraz odpręż się i poczuj, że jesteś bardzo bogaty i możesz mieć wszystko, o czym tylko marzysz. Używaj tej hipnozy pieniędzy codziennie, aby przyciągać obfitość, aktywować kody dobrobytu i pozwolić, by pieniądze łatwo płynęły do twojej rzeczywistości. Im częściej jej słuchasz, tym szybciej twoja podświadomość przyjmuje bogactwo jako coś normalnego, a tym szybciej pojawiają się rezultaty w świecie fizycznym. Najlepiej słuchaj tej hipnozy przed snem przez dwadzieścia jeden dni. Wtedy efekty będą najskuteczniejsze. Dziękuję, że byłeś tutaj ze mną. Pamiętaj, darmowa hipnoza będzie dostępna tylko przez jakiś czas. Po tym terminie dostęp będzie płatny. Więc skorzystaj do woli i ciesz się swoim bogactwem już dzisiaj.